Witajcie na kanale Studio Opatów. Dawno nie było filmów, ale jak się dzieje coś ważnego, to trzeba reagować. Jesteśmy w Karwowie, tuż od wjazdu od Karwowa w kierunku zalewu. I tutaj, jak udzielił mi pan policjant informacji, odnaleziono gdzieś niewybuch, prawdopodobnie pozostałość po wojnie. I tak dla informacji oraz dla, dla informacji miejscowych, ludzi mieszkających w Karwowie, żeby tutaj właśnie się nie pałętali, bo no jest akcja, no policja zresztą obstawiła wszystkie te drogi, nie dopuszcza tam nikogo. Ja, post-, ja postaram się jeszcze uzyskać jakieś większe i konkretniejsze informacje od pani rzecznik policji w Opatowie. Tak więc, jeżeli będę wiedział coś więcej, to dogram filmik. Póki co w Karwowie znaleziono niewybuch. Uważajcie na siebie i nie kręćcie się tam, gdzie nie wolno. Pozdrawiam czołem.